Tobie jest ten rodzaj gniewu na to, co się dzieje.
Mhm, tak, no na zło jakieś, które się dzieje, na niesprawiedliwość, na przemilczanie, na przykład tutaj w temacie osób skrzywdzonych, na ich no, zwodzenie, odkładanie.
No właśnie.
No tak, no na to jest moja jakaś niezgoda i myślę, że ja nie w tym filmie akurat nie tłumiłem gniewu, że to jest właśnie dokładnie to, co chciałem wyrazić, że dokładnie tak chciałem opowiedzieć o tym, że po prostu sprzeciwiam się, a właściwie tak zadaję pytania trochę z takim kluczu trochę nie rozumiem, nie? Że tracę zaufanie patrząc po owocach, że w tej sprawie ta komisja niezależna, to jest ważne bardzo, niezależna komisja powstanie. Nie? I jako po prostu znowu przypominam, żaden, nie wiem, autorytet, człowiek jakiś taki, no nie wiem, nie jestem jakimś, jestem po prostu katolikiem, jakby takim samym jak wszyscy. Mam po prostu do tego prawo. Mam prawo do tego, żeby moi bracia biskupi, których uznaję, nie wiem, pełnię święceń, których uznaję to, że mają władzę w Kościele, że pełnią urząd, że są następcami apostołów. Ja w pełni to akceptuję, w pełni ich potrzebuję, w pełni ich naprawdę kocham. I właśnie wydaje mi się, że gdybym ich nie kochał, to bym przemilczywał, nie wiem, czy jest takie słowo, milczał na temat tych rzeczy, gdy widzę, że moim zdaniem może warto byłoby się zastanowić, czy to jest błąd.